Cześć! Dziś przyglądniemy się lampie błyskowej Spider. Lampa ta oferuje dwa tryby światła, to jest światło błyskowe oraz światło rotacyjne. Całość działa zarówno na 12 V, jak i na 24 V. Została wyposażona w około 3-metrowy przewód zasilający, który jest zakończony wtykiem do zapalniczki. Całość jest bardzo łatwa do podłączenia. Wystarczy wtyk wsadzić do gniazda, a następnie przełączyć przycisk i lampa się uruchamia. Ten przycisk z czerwoną diodą służy do załączenia lampy, czyli działa po prostu na zasadzie off, wyłącz, on, włącz. Natomiast ten przycisk obok to jest taki klawisz dzwonkowy. Naciskamy go i zmienia nam się tryb światła. Teraz mamy światło rotacyjne, naciskamy go raz jeszcze, mamy światło błyskowe. Dodatkowo warto zwrócić uwagę, że zastosowano tutaj podstawę magnetyczną, dzięki czemu w bardzo prosty sposób przymocujemy to do karoserii samochodu. Dodatkowo zastosowano tutaj taką gumową przekładkę, która ma chronić przed jakimiś zarysowaniami itd. Oraz, co jeszcze ciekawe, mamy tutaj dookoła takie otwory, które znajdują się na przykład w tym miejscu oraz w tym, oraz tam jeszcze z tyłu, które w jakiś sposób też mechanicznie mogą nam pozwolić tą lampę ustabilizować.
W mojej ocenie jest to bardzo fajna lampa. Tutaj stosunek ceny do tego, co ten produkt oferuje sobą, jest bardzo fajny. No i stylistyka, tak jakby to bardzo się wpisuje w obecne trendy, czyli taki ciemny design plus do tego klosz taki przydymiony, czyli coś, co w ostatnim czasie ma bardzo duże zainteresowanie.